Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was pomysł na świąteczne brownie. Tutaj z dwoma motywami. Jeden motyw to jest świąteczna choinka, a drugi motyw to jest Rudolf, czyli reniferek. I już Wam wszystko pokazuję, co będzie potrzebne do udekorowania murzynka w taki właśnie sposób. Przede wszystkim będzie nam potrzebny murzynek, to jest taki sklepowy, prostokątny i ja teraz z tego prostokątu wycinam trójkąty. Najpierw w ten sposób. Odcinam brzegi pod kątem. I teraz jedno cięcie i drugie cięcie. W ten sposób mam 4 trójkąty. I przekładam ten trójkąt na drugą stronę. W ten sposób, kiedy połączę, wyjdzie mi jeden większy trójkąt i tu mam jeden trójkąt, potem drugi, trzeci i czwarty. I ten ostatni jest przekrojony. I tutaj mam zielony lukier do dekorowania choinek. Zielony lukier zrobiłam jak normalny lukier z cukru, pudru, cytryny oraz zielonego barwnika spożywczego. Taki ładny w smoczym kolorze. I teraz smaruję obydwa trójkąciki lukrem, a do dekoracji mam cukrowe gwiazdki oraz perełki. A jako pnie mam tutaj po domino kosten. A tutaj jest jeszcze dekoracja choinek. Choinki gotowe, teraz czas na reniferka. I do reniferka mam oczki i noski. Noski czerwone M&M'sy, a oczka będą cukrowe. Można takie kupić. A oprócz tego w ramach rogów mam precelki i to wszystko będę przymocowywać pisakiem lukrowym. I zaczynam od czerwonego noska.
Potem oczka. I na końcu różki. Różki możemy delikatnie wbić w ciasto. Powinny się trzymać. I gotowe. Murzynki jako choinki i jako reniferki. Mam nadzieję, że mój pomysł na dekorację ciasta się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam Was do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!